Cześć, witam Was w kolejnym odcinku mojego kursu Frameworka Angular. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o wielkiej rzeczy, a mianowicie parę dni temu została wydana wersja 11 tego frameworka. I jedna taka rzecz, która mnie bardzo cieszy, która weszła, została poprawiona w tym frameworku, a mianowicie Hot Module Replacement. Do tej pory była ona dostępna, ale wymagała zmian po stronie konfiguracji samego frameworka i dostosowania odpowiednio kodu, żeby ten Hot Module Replacement działał. Tym razem zespół Angulara się postarał i dostajemy tą funkcjonalność jakby w pudełku. To, co widzicie tutaj, to w package JSON Angular Common mam już właśnie tą wersję 11 zupgrade'owaną i żeby wywołać Hot Module Replacement, wystarczy, że uruchomimy serwer za pomocą ng serve dwa myślniki HMR. Chwilę potrwa uruchomienie. Jest uruchomiony. Przejdźmy teraz do przeglądarki. Dobrze, i teraz Hot Module Replacement polega na tym, że cokolwiek zmienimy w widoku, ten widok po nagraniu pliku, czy będą to style CSS, czy sam wygląd HTML, zostanie ten widok uaktualniony bez konieczności przeładowywania strony. I tutaj sobie wpiszmy na przykład sub. Tutaj widzicie, że kolor tej czcionki jest biały. Jeżeli teraz wrócę do VS Code'a, odnajdę to miejsce, gdzie ten kolor jest zdefiniowany, a on jest zdefiniowany w tym miejscu, dirty white, i zmienię go na, powiedzmy, jakiś ciemny zielony i nagram tą zmianę. Przejdę z powrotem do przeglądarki. Ten kolor został zmieniony automatycznie i zauważcie jedną rzecz, że również to, co wpisałem w kontrolce formularza, nie zostało zmienione. To jest mega sprawa, ponieważ ja pracuję z arkuszami, które potrafią mieć 40 albo i nawet więcej pozycji na stronie i korygowanie widoku takiego formularza z taką ilością kontrolek jest naprawdę kłopotliwe w momencie, kiedy muszę drobną rzecz zmienić i zobaczyć, jak cały formularz będzie pracował z tą zmianą. A tutaj mamy możliwość zmienienia w kodzie jakiejś informacji i automatycznie widok nam się odświeża bez konieczności przeładowywania strony, która spowodowałaby wyczyszczenie tych wszystkich komórek i wystartowanie arkusza z wartościami inicjalnymi. Także taka w zasadzie mega zmiana ułatwiająca pracę z frameworkiem i to jest według mnie super. Dzięki za wdrożenie tej funkcjonalności. Dobra robota po stronie zespołu Angulara. I to tyle na dzisiaj. Dzięki, cześć i do zobaczenia.